Włosy i paznokcie dojrzałych kobiet sprawiają, że skóra odzyskuje młody wygląd, włosy zachowują naturalny kolor, a paznokcie są mocne. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Czy wiesz, że ogórek zielony jest niskokaloryczny i w ponad dziewięćdziesięciu pięciu procentach składa się z wody?
Mówi dietetyk Justyna Marszałkowska z Polskiego Towarzystwa Dietetyki.
Ogórek zawiera też kukurbitacyny oraz śladowe ilości witaminy C i beta-karotenu.
No to jedzmy ogórki i orzeźwiajmy się nimi, bo na lato ogórek jest najlepszym warzywem. I do sałatek, i do napojów, i do kanapek. A do tego ogórki zielone kosztują teraz tylko złoty siedemdziesiąt dziewięć za kilogram. Ogórki zielone złoty siedemdziesiąt dziewięć. Ryneczek Lidla. Po prostu świeżo. Już wkrótce zacznie działać internetowe konto pacjenta. Będzie to indywidualne konto z historią leczenia, dostępem do danych medycznych oraz elektronicznymi receptami. I K P będzie dostępne bezpłatnie dla każdego z nas. Więcej informacji uzyskacie na stronie w w w kropka e zdrowie kropka gov kropka p l. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Wybierz Detramax, stosuj Detramax, a będzie nogom lżej. Właśnie Detramax wspiera krążenie, sprawia, że ciążą mniej. W opresji były tętnice żyły, teraz się z tego śmiej. Detramax, stosuj Detramax i zdrowe nogi miej.
Detramax mocniej wspiera nogi, wspomaga prawidłowe krążenie, bo oprócz diosminy i hesperydyny zawiera ekstrakt z vitis vinifera. Sprawdziłam, działa, dlatego zapraszam do aptek po suplement diety Detramax. Krystyna Czubówna. Teraz do każdego opakowania żel kojący gratis.
Stosuj Detramax i zdrowe nogi miej.
Plastry Salvequick, by odcisk znikł.
Przez odciski każdy krok opłacałam bólem. Nie wiedziałam już, jakie włożyć buty, by przetrwać dzień. I wtedy na odciski pomogły mi plastry Salvequick z kwasem salicylowym.
Bo plastry Salvequick redukują ból, zmniejszają ucisk, a kwas salicylowy efektywnie uwalnia się na odcisk i przenika do jego rdzenia. Plastry Salvequick pomagają usunąć odcisk zazwyczaj już po czterech dniach.
Plastry Salvequick i mój odcisk znikł.
Tygodnik Time wybiera Człowieka Roku.
We all need to get the balance right between action and reflection.
My, naród.
Nagrody Grammy przyznawane są w kategorii Piosenka Roku. A Klub Gaja wybiera Drzewo Roku. Które z nich w tym roku wygra? Topola z Opola, Lipowa Aleja czy Dąb Świętego Mikołaja? Historię drzew i zasady głosowania poznają Państwo w czwartek w czterech porach roku po godzinie dziesiątej. Zapraszamy.
Partnerem audycji jest Klub Gaja, organizator programu Święto Drzewa, dofinansowanego przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Reklama.
Sygnał dnia osiemnaście po siódmej.
Rozmowa dnia.
Zuzanna Dąbrowska i nasz gość.
A naszym gościem jest rzeczniczka rządu, minister Małgorzata Kidawa-Błońska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panią.
Pani minister, Antoni Mężydło, odpowiadając na pytanie Gazety Wyborczej w sprawie tego, dlaczego głosował tak, a nie inaczej w sprawie immunitetu Mariusza Kamińskiego, czyli był przeciw uchyleniu immunitetu, powiedział: no, ja głosowałem właściwie tak jak premier Donald Tusk, który nie przyszedł na te głosowania i tym samym dał sygnał określony, że właściwie można tak postąpić.
Nie, nie, no to jest bardzo pokrętne tłumaczenie. Wiedzieliśmy, że to głosowanie jest i, i nikomu z nas, nikomu w klubie nie przyszło do głowy, że będzie taki wynik głosowania i że niektórzy nasi koledzy czy koleżanki zagłosują w taki sposób. To było pewne głosowanie, nie była tu żadna większość zagrożona i zawsze, przy, jeżeli są głosowania, które budzą kontrowersje, bardzo pilnuje klub tego, żeby sprawdzamy frekwencję, sprawdzamy większość. To głosowanie było pewne, nie budziło żadnych wątpliwości. I dlatego było tak wielkim zaskoczeniem, że nagle koledzy podjęli taką, a nie inną decyzję, bo ja przypominam, my głosowaliśmy tylko to, że chcielibyśmy pozwolić prokuraturze wyjaśnić sprawy związane z działalnością Mariusza Kamińskiego. Prokuratura przygotowała odpowiednie wnioski i dopóki nie, poseł nie złoży immunitetu, sprawa nie może być prowadzona dalej, nie może być wyjaśniona.
Zresztą nie będzie, bo prokuratura już powiedziała, że umarzy sprawę.
Posłowie, Platforma zawsze stała na straży, że powinniśmy takie sprawy wyjaśniać i oczekiwaliśmy od posłów, żeby nawet sami w takiej sprawie składali immunitet, właśnie po to, żeby sprawa była wyjaśniona do końca. Przecież rezygnacja z immunitetu nie przesądza o winie czy niewinie posła, tylko daje szansę do rozwiązania, czy do przeprowadzenia śledztwa, czy do zamknięcia tej sprawy. Ta, to głosowanie mnie zaskoczyło, tym bardziej, że nagle ciężar został przeniesiony nie ze sprawy działań w C B A czy y, przy, przekraczania uprawnień, tylko nagle powróci, pojawiła się sprawa państwa Kwaśniewskich, która nie była przedmiotem tej sprawy, nie była przedmiotem badania prokuratora.
A to, to
Tylko
pewnie należy to rozumieć jako linię obrony Mariusza Kamińskiego, ucieczkę do przodu.
no tak, oczywiście, ale no tak, ale dlatego jestem naprawdę zdumiona, że część moich kolegów i koleżanek, są nie tylko posłów naszego klubu, ale także innych, zachował się w taki, a nie inny sposób.
Co będzie teraz? Bo dziś po południu jest posiedzenie zarządu Platformy Obywatelskiej.
Zdarzają się głosy, które mówią o tym, że część odpowiedzialności ponosi szef klubu, poseł Rafał Grupiński, dlatego że nie zwołał posiedzenia bezpośrednio przed głosowaniem tego samego dnia lub może nawet w, jeszcze w poniedziałek, dlatego że posłowie nie zapoznali się z zarzutami przygotowanymi przez prokuraturę, mogli to zrobić w kancelarii tajnej. Jednym słowem nie dopilnował i y, przez to okazało się, że właśnie głosowanie nie jest oczywiste, a bardzo problematyczne.
Znaczy to prawda, tutaj gdzieś ta czujność została uśpiona. Na pewno na zarządzie partii będzie rozmowa na ten temat, dlatego, dlaczego tak się stało. Rzeczywiście klubu przed samym posiedzeniem, tym posiedzeniem nie było, był na, pod koniec maja i ta sprawa nie budziła kontrowersji. No, gdzieś ta czujność została uśpiona. Nie rozumiem dlaczego i, i naprawdę chciałabym poznać, dlaczego moi koledzy, koleżanki zagłosowali w taki, a nie inny sposób, bo nie zgłaszali wątpliwości wcześniej, bo na ogół jak są głosowania, które budzą wątpliwości, to jednak posłowie zgłaszają uwagi, rozmawiają o dyscyplinie, czy mówią o problemach, że chcą podjąć decyzję taką czy inną. Tutaj takiego sygnału, z tego co wiem, nie było.
Ale czy w związku z tym powinny się zmienić władze klubu, a przynajmniej przewodniczący?
Znaczy, to jest na pewno dyskusja, która się odbędzie dzisiaj na, na, na zarządzie partii. Trzeba to ocenić, na ile tutaj była zaniechania władz klubu, na ile posłowie no nie, jakby zostali, nie widzieli, nad czym głosują, a do tego już się nie przekona, jeżeli poseł idzie na salę głosowań i nie zapoznał się z materiałami, no tutaj władze klubu niewiele mogą zrobić.
Nie tylko poseł, ale także wiceminister sprawiedliwości. Można powiedzieć, że Jerzy Kozdroń głosował przeciwko swojemu szefowi, nie tylko przeciwko partii.
Znaczy naprawdę, ja, dlatego ja mogę powiedzieć tylko to, że ja jestem zaskoczona tym głosowaniem, zaskoczona nawet tłumaczeniami wielu moich kolegów, ja tego po prostu nie rozumiem.
A czy Urszula Augustyn byłaby dobrą kandydaturą na szefową klubu?
Znaczy, yy, Ula Augustyn jest wiceszefową klubu, działa w klubie od początku tej kadencji i rzeczywiście ona jest bardzo dobra, bardzo dobrze zorganizowana i, i cały czas pracuje na to, żeby ten klub dobrze działał. Także praca klubu to nie jest tylko przewodniczący klubu, to jest cały zespół, bo jak wiemy, jedna osoba nie jest w stanie całkowicie zarządzać tak dużym klubem, gdzie jest bardzo dużo spraw. Poza tym praca w klubie to jest taka codzienna, żmudna praca, właśnie nie tylko ta czysto polityczna, ale taka organizacyjna, papierkowa. Poczekajmy, co będzie dzisiaj na zarządzie.
Prawo i Sprawiedliwość złożyło wniosek o powołanie komisji śledczy, śledczej do spraw e, majątku byłego prezydenta i prezydentowej Kwaśniewskich, a S L D chciałoby powołać komisję śledczą do spraw wyjaśnienia tego, jak pracowało C B A za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Czy Platforma poprze któryś z tych wniosków?
Znaczy, powiem tak, te pomysły na tę komisję, komisję to jest reakcja na to, co się stało na, na sali sejmowej, że nie uchylono tego immunitetu. I oba kluby chcą zrobić ten następny krok.
Komisje śledcze w Sejmie powinny powstawać wtedy, kiedy jakaś sprawa nie została przez państwo wyjaśniona, kiedy instytucje państwowe nie działają. Wydaje mi się, że robienie komisji śledczych tylko po to, żeby to było działanie polityczne, a nie wyjaśnienie sprawy, nie ma sensu. Tutaj na pewno będą musiała, trzeba by poznać, jaki ma być obszar badania tych komisji i tutaj za wcześnie przesądzać.
No ale prokuratura w sprawie Mariusza Kamińskiego nie działała nie dlatego, że nie chciała, tylko po prostu już teraz nie może, ponieważ...
Znaczy chyba nie jest do końca tak, bo są sytuacje, kiedy prokuratora zatrzymuje śledztwo do czasu końca kadencji i wtedy dalej takie przypadki przecież były.
Czyli yy,
To znaczy ja nie sądzę, że nieodebranie immunitetu zamyka pole działania prokuratury, bo
sprawa nie powinna zostać umorzona?
moim zdaniem powinna zostać wyjaśniona do końca przez prokuratorę. Tak się zdarzyło, jak się zdarzyło, ale przecież kończy się kadencja i każdy poseł wtedy zostaje, kończy mu się immunitet.
Sojusz Lewicy Demokratycznej zdecydował się przewodniczący Leszek Miller o ukaraniu posłów, którzy głosowali inaczej niż cały klub. To była szóstka posłów karą nagany, a jak będzie w Platformie?
Dzisiaj jest zarząd, ja, ja nie jestem członkiem zarządu, nie chciałabym tutaj przesądzać, jakie decyzje zostaną podjęte, ale na pewno najpierw trzeba zrozumieć, dlaczego tak się stało, a potem wyciągać konsekwencje wobec posłów. Najpierw zrozumieć, dlaczego zachowali się w taki, a nie inny sposób.
Odejdźmy więc na chwilę od spraw parlamentarnych i immunitetowych. Rzecznik Praw Obywatelskich profesor Irena Lipowicz postuluje, żeby nie lekarz konkretny, ale administracja placówki medycznej, szpitala inform- mieli obowiązek prawny informowania pacjenta, gdzie może uzyskać świadczenie, którego z powodu klauzuli sumienia odmawia dany konkretny lekarz. Czy to jest dobry pomysł, żeby ten ciężar informacji przejęła na siebie administracja?
Znaczy, boję się, że być kolei